Witam Państwa na ulicy Zdrojowej. Niedawno spotkałem się tutaj z mieszkańcami. Rozmawialiśmy o bezpieczeństwie. Zgłaszali, że samochody rozwijają tutaj nadmierną prędkość, dochodzi do wielu niebezpiecznych kolizji i wypadków. Dziś oglądam efekty prac, które mają zmierzać do tego, aby takich sytuacji nie było. Zamontowaliśmy kilka progów zwalniających. Mam nadzieję, że to wyeliminuje te niebezpieczne sytuacje.